Uwaga, maturzyści, słuchajcie, jeśli zdaliście prawo jazdy, to maturkę zdacie bez problemu. To jest tak pół żartem, pół serio, bo obie rzeczy są strasznie stresujące. Więc nie będę Wam mówić, żebyście się nie stresowali, bo to jest niemożliwe, ale są pewne sposoby, które mogą Wam pomóc właśnie z tym stresem i o tym w dzisiejszym filmiku. Teraz zbliża się majówka i niektórzy zapewne Wam mówią: uczcie się, bo to ostatnie Wasze dni na naukę, a niektórzy z kolei mówią: nie uczcie się w ogóle, bo skoro i tak się nie nauczyliście, to już się nic nie nauczycie. I słuchajcie, prawda jest taka, że ani to, ani to nie jest dobre. Ostatnie dni przed maturą wykorzystajcie na powtórkę takich najważniejszych rzeczy, przypomnienie sobie czegoś albo to, co Wam się notorycznie myli. Możecie, powiedzmy, poświęcić na to 2-3 godzinki z rana i później mieć spokój. A później skorzystajcie z tej pięknej majówkowej pogody, aby trochę się odprężyć i zrelaksować. Co ważne, porządnie się wyśpijcie. I wtedy pójdziecie na maturę w dużo lepszym humorze i trochę mniej zestresowani. No dobrze, to w takim razie jak zmniejszyć ten stres, który pojawi się w dniu matury, bo tego na pewno nie da się uniknąć. Nie pijcie kawy przed maturą, bo kawa w sytuacjach stresowych da zupełnie odwrotny efekt od zamierzonego. Czyli będziecie rozkojarzeni i jeszcze bardziej zestresowani, niż byłoby to normalnie. Jeśli otworzycie arkusz i macie takie poczucie, że zalewa Was stres, bo dosłownie nic nie umiecie, żadnego zadania nie umiecie zrobić, to wtedy zamykacie arkusz, bierzecie parę głębokich wdechów, rozglądacie się gdzieś po sali, wyglądacie przez okno, patrzycie, co tam ciekawego się dzieje. Przypominacie sobie w swojej głowie, że matura nie definiuje tego, jakimi jesteście ludźmi. To jest tylko papier z jakimiś głupimi zadaniami. Jeśli nie pójdzie tak, jakbyście chcieli, to ją poprawicie i to przecież nie będzie koniec świata. Teraz już trochę mniej zestresowani, otwieracie arkusz i zaczynacie pisać. Mi ten sposób bardzo pomógł na mojej maturze, wtedy, kiedy wydawało mi się, że dosłownie nie umiem zrobić żadnego zadania. A później, jeśli w trakcie maturki dopadnie Was stresik, to pamiętajcie, zawsze możecie się przejść do toalety i troszeczkę zredukować to napięcie. Do zobaczenia w następnych filmikach.